Część C. W części C przechowujecie dokumenty związane z rozwiązaniem albo z wygaśnięciem stosunku pracy, czyli oświadczenia związane z rozwiązaniem umowy o pracę, wnioski, które dotyczą wydania świadectwa pracy, bądź jeżeli później prostujecie, bądź uzupełniacie, no to również. Dokumenty dotyczące niewypłacenia pracownikowi ekwiwalentu pieniężnego za urlop wypoczynkowy. Jest taka możliwość, jak zwalniacie pracownika, artykuł sto siedemdziesiąt jeden, za chwileczkę to pokażę, że można tego ekwiwalentu nie wypłacić pod warunkiem, że, że taka będzie decyzja. W większości przypadków te ekwiwalenty za urlop się oczywiście wypłaca. A zobaczycie za chwileczkę w tabelce, w jakich przypadkach tych ekwiwalentów można nie, nie wypłacić. Kopię oczywiście wydanego świadectwa pracy. Jeżeli są jakieś postępowania egzekucyjne wobec tego pracownika, czyli jakieś zajęcia, zajęcia poborów, zajęcia wynagrodzenia, co się często niestety zdarza w przypadku kierowcy, kierowców, jakieś alimenty, jakieś zadłużenia kredytowe, potwierdzenia dokonania tych czynności związanych z zajęciem wynagrodzenia za pracę i sprowadzeniem, sprowadzonym postępowaniem egzekucyjnym. Jeżeli zawar-, zawarliście ze swoim kierowcą umowę, to, to raczej się bardzo rzadko zdarza, bardziej, bardziej w jakichś innych sytuacjach, na przykład ze spedytorami, czasami się takie umowy zawiera, szczególnie większe firmy, czyli o zakazie konkurencji po ustaniu stosunki, stosunku pracy. Oczywiście to się wiąże z wypłatą tam odszkodowań i tak dalej, ale niektóre firmy zawiązują taką umowę o zakazie konkurencji po ustaniu stosunku pracy. To również to część C tej, tych akt osobowych zawiera. Jeżeli są jakieś warunki narażenia na działanie substancji, czynników rakotwórczych lub pyłów zwłókniających, no rzadko raczej u kierowców, ale zawarłem wam to, macie szczegółowo to opisane w artykule dwieście dwadzieścia dziewięć, paragraf piąty, ja się tu nie będę wymądrzał. Nie spotkałem się z takimi kierowcami pracującymi w takich warunkach, natomiast możecie sobie do tego wrócić i zobaczyć, co dokładnie miał na myśli artykuł dwieście dwadzieścia dziewięć, paragraf piąty. Dobra, część D, szybciutko, w tej części D, to już Wam mówiłem na początku, przechowujecie odpis zawiadomienia o ukaraniu oraz inne dokumenty, które są związane z ponoszeniem przez pracownika odpowiedzialności porządkowej. Tyle, po prostu. Jeżeli chodzi o część, część D, tutaj filozofii większej nie ma.